Witamy w Centrum Obsługi Zwiedzających na Westerplatte, czyli nowym Muzeum Westerplatte, oddziale Muzeum drugiej Wojny Światowej. Ten budynek w przyszłości ma być, no w sumie od dzisiaj, e, bramą do zwiedzania Westerplatte. Dzisiaj mamy przewidziane kilka aktywności tutaj w budynku obsługi zwiedzających, stanowiska edukacyjne, e, popularyzatorskie.
Opowiadamy o budynku, w którym jesteśmy, czyli budynku Centrum Obsługi Zwiedzających. Opowiadamy o tym, jak przebiegała budowa, pokazujemy również film w przyspieszonym tempie z przebiegu prac budowlanych. Dla młodszych zwiedzających mamy przygotowaną możliwość wycięcia i sklejenia sobie z papieru makiety budynku, w którym jesteśmy. Każdy może po prostu sobie wybudować obiekt takim, jakim by go widział. Dodatkowo dla bardziej zainteresowanych zwiedzających przyszłością Westerplatte opowiadamy o tym, jakie prace są planowane w niedalekiej przyszłości i w tej dalszej przyszłości, żeby zmieniać obraz tego miejsca.
Prezentujemy dioramy, głównie dioramy obiektów, które już dzisiaj nie możemy, których nie możemy zobaczyć na Westerplatte. Obok tychże dioram możemy zobaczyć kody Q R. Są to odesłania do naszej strony internetowej z informacjami na temat poszczególnych obiektów, ale są też modele trzy D poszczególnych budynków, które można zewsząd dookoła oglądać. Stanowi to cały czas jeszcze nie do końca znane narzędzie do tego, jak zwiedzać Westerplatte, szczególnie jeżeli chodzi o te obiekty, które już dzisiaj nie funkcjonują, bo możemy sobie je zwizualizować.
Przygotowaliśmy przykładowe obiekty archeologiczne, które zostały pozyskane na terenie Westerplatte w czasie wykopalisk archeologicznych. Zwiedzający mogą się zapoznać z procesem konserwacji. Każdy z tych obiektów jest problematycznym do konserwacji, ponieważ w środowisku ziemnym ulegają daleko posuniętej degradacji. W pracowni konserwatorskiej staramy się właśnie o przedłużenie życia pozyskanym obiektom. Około dwudziestu tysięcy obiektów archeologicznych już zostało zakonserwowanych i właśnie przykłady są na ekspozycji w elektrowni.
Elektrownia, w której dzisiaj otwieramy wystawę archeologiczną, ona będzie sercem tego miejsca, bo tam jest najaktualniejsza wystawa i najaktualniejsze informacje, a poza tym chwalimy się tym, co zostało tam wydobyte, ponieważ wszystkie eksponaty prezentowane na tej wystawie to eksponaty, które zostały wydobyte właśnie w czasie badań, pracy działu archeologicznego na Półwyspie.
Otwarcie wystawy archeologicznej, które ma miejsce dzisiaj, to tak naprawdę plon prawie dziesięciu lat naszej pracy, pracy archeologów na Westerplatte. Prezentujemy na niej za pośrednictwem, na przykładzie zabytków archeologicznych właściwie całą historię półwyspu. Na wystawie pokazujemy ponad pięćset zabytków związanych z dziejami Westerplatte. Bardzo się cieszymy, że naszą ekspozycję możemy przedstawić gościom w budynku oryginalnym, budynku należącym do elementów wojskowej składnicy tranzytowej, czyli w dawnej elektrowni. Jest to tak naprawdę pierwsza kompleksowa ekspozycja opowiadająca o dziejach Westerplatte, którą w tym miejscu można zobaczyć.
Stojąc na Westerplatte, nie sposób nie myśleć o, o tym przesłaniu, które jest zawarte u stóp pomnika. Nigdy więcej wojny. Jak rozumieć to wezwanie? Co to dla nas oznacza? Za pokojem, jeśli ma on być sprawiedliwy, musi stać siła. Musi stać siła wolnego świata. Dlatego liczę na to, że nie zmarnujemy jako Polska i jako Europa tych najbliższych lat i wykorzystamy je dobrze, tak aby stać się silnymi.
Westerplatte to nie polskie Termopile. Wręcz przeciwnie. Westerplatte to symbol odpowiedzialności. Major Sucharski, wiedząc, że dalsza walka może przynieść wyłącznie śmierć, zdecydował się na złożenie broni, a swoim żołnierzom powiedział: żywi Polsce przydacie się bardziej. Westerplatte Sucharskiego to odpowiedzialność za współobywateli, za przyszłość Polski i Polaków. Mamy wszyscy razem zaszczyt zamykać ważny etap w pracach zmierzających do nadania temu miejscu kształtu, na jaki Westerplatte zasługuje. Miejsce symbol, bo to jest symbol odwagi, poświęcenia, odpowiedzialności i myślenia o przyszłości.